Ej, powiedzcie, czy mnie słychać. Czekajcie, zrobię se tego, że na TikToku będzie mnie widać. Że na TikToku będę... Zrobię sobie reklamę live'a. Siema widzowie, właśnie teraz robię live'a. Siema widzowie, właśnie teraz robię live'a. Z Minecraft na box P V P. Wbijajcie na YouTubie.
Z Minecraft na box P V P. Wbijajcie na YouTube. Pluk, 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 pluk. Dobra, zrobione. Muszę sobie odpalić drugi monitor, żebym czytał czat.
Lego Adults Welcome. Obudź swoją radość.
Kurde, jakieś reklamy.
Nowość szampon w mgiełce Got to Be dla odświeżenia i wrażliwej skóry. Wypróbuj suchy szampon Got to Be.
I'm Sora two, the new A I in town.
No Jezu.
Haha, we're not afraid. Artlist got them all.
I napiszcie, czy mnie słychać dobrze.
A szkoda, że nikt jeszcze nie dołączył. Dobra, pójdę se polatać. O kurde. A ktoś mnie goni! Ktoś mnie goni! Nie! Dedłem. Ale dobrze, że to jest strefa Keep Inventory.
To jak jest strefa keep inventory. O, niedźwiedź polarny! Ile kasy z niego mam? Zabiję go. Kurde, no i nie, nie zabiję go. Idę go zabić, nie? Idę go zabić. Tylko kurde... Chodź tu, no. Ej, ty, on ma jednak netherite'owego seta. Aha, on ma netherite'owego seta. No to się nie ma, nie ma sensu z nim bić w ogóle. On ma jakąś rangę dyńka w ogóle. Co to jest? Kit. Nie ma tu takiej rangi w ogóle. A nie ma rang. To i sobie z seta będę latać. Bo mi nic i tak nie mogą zrobić. No bo przecież tu jest keep inventory. Szukam jakichś tych mobków. I ktoś głowę Kaja wywalił! Ej, patrzcie! Ktoś głowę Kaja wywalił. Darmowe dwa koła. Albo nawet trzy. Wiem, że ta, i tak tego nikt nie ogląda, ale... No. Live, live, fi, live, live, live. No dobra, i tak mnie zabiją od razu. Ale kurde. O nie, nie, nie! Ale ktoś i tak wywalił głowy Kaja, więc... Dwa koła na plus. Czekam na pierwszą osobę w ogóle. Ty, ja poza linią jestem! Okej. No kurde. O, wlazłem tutaj. Jo, nie! Co jest? Aha, ej, dzie- ej, dzięki za itemki, ty! Gościu! Tam itemki leżały normalnie.
Jezu, i tak... Ale darmowe itemki, gościu! I to dziesiątka! Dziesiątka! Chłop co dziesiątkę zostawił. Jaki on musiał być głupi. Tak wabić ludzi na strefie Keep Inventory. Czekajcie, muszę sobie to jakoś zrobić. Bo ja tutaj mam jeszcze podsłuch do live'a. I go słuchać na live'ie. Muszę go jakoś o... Na przykład tak zrobić. Dobra, nie będę miał tego podsłuchu do live'a. Tu muszę czytać czat. Ale wy, wywalę z tą zbroję i mam free itemy. Rozumiecie to? Free itemy. Free itki. Frytki, frytki. Więc tak będę po prostu tutaj biegać. Ej, szkielet! Dobra. Darmowa kasa. dwieście dolarków. Czekamy dalej na pierwszą osobę. Właśnie, jak jest ktoś na live'ie, oprócz mojego drugiego konta, gdzie czytam czat, to wybaczcie, że was nie słyszę. Znaczy, że tej osoby nie słyszę. Znaczy, nie, nie wiem, że jest, bo mi pisze, że jedna osoba jest, czyli... Ale jak to jest ktoś z was, to dzięki, że jesteście na live'ie, ale... Wiecie. Ile? Ej, ale ta łopata jest dość dobra, bo tam jest ta strefa taka.
Creeper! Dynie, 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 dynie. Jest! Dobra, dobra, dobra. Muszę ją otworzyć. Ej, miecz! Jedenastka! Jedenastka miecz! I dobra! Ej, dobra, mam jedenastkę w końcu. Czekałem... Czekałem na coś większego niż tą dziesiątkę. Lis, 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 lis. No giń! I co dostałem z niego? Nic. Oczywiście. Pospalił się, a nie. O kurde! Fry, frytki, frytki. Okej, jest, są tu jakieś moby w ogóle? Ej! Gościu, nie strasz mnie tak! Idę go zabić, nie? Wkurzył mnie. Wkurzył mnie. Idę go zabić. Live'a robię. Dobra, no chodź, chodź. Chodź, chodź. Dwoje. Oni nie widzą w ogóle, że ja mam taką perspektywkę. Czemu on mnie w ogóle nie bije? Aha. Super! Bo on oczywiście ma rangę dyńka. Ale jak trzeba być pay to win, żeby kupować po prostu wszystko, co się da, żeby być lepszy. Ten live to chyba się nie wybije. O, pająk! Darmowe pieniążki. O, lis. Chodź tu, lis. No kurde, gdzie ty uciekasz, frajerzy? No o! Dobra, następna dynika.
Mm, słabo trochę. I teraz lecę na spawna i to wszystko sprzedaję. Znaczy, to jest mega mało warte, ale zawsze coś. Lis. Jest! pięćdziesiąt dwa dolce! Dobra, zniszcz mnie. Dobra, wchodzę na ten. Nie, czekaj, to tu gdzieś było. Tu jest powrót na spawna. Trochę opóźnienie jest właśnie, widzę. Jedenastkę. To jest miecz ósemka nawet. Dziesiątka. I dziesiątka. Jaki mam set? Jak piątkę, kurde. Jak piątkę, jak... Jak piątkę mi powiedzcie. Ile jest warty ten mieczyk? Bo chcę go sprzedać, czekaj. Rynek. Ile są warte te miecze? Dwunastka jest warta tyle aż? No dobra, mieczyk. Piętnastka jest też droga. Kto w ogóle sprzedaje ósemkę? Czy to jest taki słaby miecz? Ej, dobra! Sprzedam go, go za osiem tysięcy. Nawet za pięć koła sprzedają. To ja to sprzedaję za sześć. Dziesiątkę sprzedam za szóstkę. Wystaw jeden. Za siedem tysięcy go wystawię. Jeszcze chyba sprzedam, ale kilofa nie będę sprzedać. Głowę Kaja. Ona jest warta dwa koła. To wystaw jeden, dwa koła. Jeszcze sprzedam jeden napierśnik i za ile są takie, takie chodzą? Rynek. Trzynastka jest taka droga? Dobra, ale ja tu szukam dziesiątki, a nie trzynastki. Jedenastka jest warta dwa koła, to, to będzie mega mało warte. Dziesiątki, dziesiątki nie widzę. To sprzedam to za rynek. Wysta... Nie. Źle to piszę. Wystaw jeden za półtora koła. Będzie można.
Jeszcze sobie chwilę po farmie. Jeszcze sobie chwilę po farmie i lecę. I kończę. No bo jakby, no wiecie, no. Zero osób na live'ie. O nie, nie, nie! Znowu mnie zablokowali. Dobra, kończę tego live'a.